Zostałabyś ze mną? Z tobą? Po co? Zobacz, już się kłócimy. Tacy już jesteśmy. Kłótliwi. Ty mówisz mi, kiedy jestem sukinsynem, a ja tobie, kiedy jesteś wredna, czyli właściwie bez przerwy. Nie boję się ciebie urazić. Uczucia szybko ci się zmieniają i znowu będziesz wredną wiedźmą. No więc co?
Znowu czuję ból, powieki zmęczone, czwarta nad ranem, zdrowie nie pozwala żyć spokojnie, nerwy poszarpane mam. Ja tylko chciałbym, byś była tu blisko, przytuliła mocno, nic nie pomaga już nawet te wszystkie proszki, wiesz, umieram nocą, a w głowie kocioł, powiedz po co nam te kłótnie, niby o coś, a wciąż o nic i potem czujemy pustkę w sercu, uśmiechu w lustrze, szukasz, nikt nie oszuka, w przeszkód przejdziemy i razem albo zginiemy w walce im na przekór. Ja pośród gwiazd widzę, to naszą jedną jest tam dalej, choć strach nas trzyma przez niepewność, blask nie wciąż rozświetla, to chcę to małe rzeczy dla nas szczęście, po wielkich przychodzi zawód, nawet jeśli damy z siebie więcej, los rzuca na szale nas. Można oszaleć przez czas, który trzyma dalej, dwa serca z innym spojrzeniem na przyszłość, ale to właśnie nas nakręca bardziej, inne myśli, uczucie to samo. Ja znowu nie śpię, żyję w ciszy, aż nadejdzie rano.
Nie będzie łatwo, będzie naprawdę ciężko. Będziemy musieli co dzień nad tym pracować, ale chcę zaryzykować, bo pragnę ciebie. Całe ciebie, na zawsze, ty i ja, każdego dnia. Zrobisz coś dla mnie? Proszę, opisz mi swoje życie. Jakie będzie za trzydzieści czterdzieści lat, jeśli u jego boku jedź?
Byliśmy tacy niewinni, lubiłaś hip-hop, destroy w łóżku, Pradę i spać. Żyliśmy prawie jak kiedyś, obdarci z bólu i wiedzy, zawzięci prawie jak niebyt bez wiedzy, jak wygrać świat. Teraz zbieram wspomnienia do rąk, nim uspokoi ich drżenie. Będziesz to tylko joint i nie ma ciebie i ciebie ciągle brakuje mi nas. To tak banalne jak trudny czas, gdy mi cię brak. Więc zamknij usta, zanim się potkniesz i wyjdź stąd szybko, bo nigdy więcej cię już nie dotknę. Kłamstwa gorzkie jak zgaga, mam zapach w głowie, nie wstawaj, wystarczy wódka i idę, zanim zrobię coś najgłupszego. Ufam, że minę karnawał, ale gdy schodzę, mam zawał, milknę. Nie ma nic bardziej bezsensownego, szydzę czasem, gdy nie wiem, co zrobić z dniami, wiesz to, wiesz to. Znowu zrobiła ze mnie winnego.
Raz cię straciłem, przeżyję i drugi. Jeśli to tego rzeczywiście pragniesz.